Gerand P. Poprzedni odcinek. Konieczna jest pilna ewakuacja mieszkańców Moskwy. Proszę zatrzymać pociąg, moje dziecko jest tam. Moje panowanie jest nieuniknione. Koniec ósmego sezonu. No i stało się. Moskwa padła. Uciekaj, synu! W mieście są jeszcze rody! Czy oni oszaleli? Załaduj pocisk! Znajomy kostium! I co się złościsz, dziecko? Przychodzę do ciebie nie z zamiarem walki i bez złych intencji. To wszystko przez ciebie! Zniszczyłeś wszystko! To są tylko kamienie na kamieniu. Ja je zniszczyłem. Ja je postawię. Nie, ty zrujnowałeś mi życie. Moi rodzice, moi przyjaciele. Czy powrócisz ich również?
To jest wojna! Czy wiesz, dziecko, że to ty zrobiłeś ten kostium, który nosisz z dumą? To on zabił mojego syna! Synu! Rady nie udało się naprawić. Będziemy działać ostrożnie i mamy nadzieję, że odnajdziemy nasze. Znaleźliśmy ich! Zdobyli Moskwę! Zdobyli Moskwę! Wszystkie jednostki wycofać się na wschód, dojść do najbliższych towarów kolejnowych. Komu zmarzyli komuniści? Gówno!
No nie bądź, kochanie. Rozumiem, że to wojna. Jest strasznie, tego nikt nie chciał. Ale to jest wojna. I nie powinna cię ona złamać. Już niedługo dotrzemy do naszego oddziału i pozbędziemy się tego łajdaka z towarzystwa. Wszyscy się z nami chowają. Nie mamy dokąd wyjść się wycofać, musimy iść. Do przodu!
Zostali otoczeni! No jak się masz?
Ну как вы?
Не просто было, но город взяли.
No nie było łatwo, ale dobili miasto.
Есть известие, что ФВ погиб.
Są wieści, że Wewe nie żyje.
Какой-то Гроссштурман его убил.
Jakby jacyś Grünszturmeni go zabili. Wszyscy do kryjówek!
А нам-то куда спрятаться?
Gdzie możemy się ukryć?
Где прикрытие?
Gdzie zakłada zostaliśmy pokryci gradem ognia?
Мы на подлете.
Już idziemy, zaczekaj chwilę.
Матильда, почему ты так испугалась, когда я сказал про Гроссштурмана?
Matyldo, dlaczego tak się przestraszyłaś, gdy powiedziałem o Grünszturmen?
Мы уже встречались при битве на Балканах.
Poznaliśmy się już podczas bitwy na Bałkanach.
Я тогда еще была неопытна.
Byłem wtedy jeszcze mniej doświadczony, a ten potwór zabił mój oddział i o mało co mnie nie zabił.
Это чудовище убило мой отряд и чуть было меня не прикончило.
Potem dostałem się do niewoli i byłem torturowany.
Чудом союзники решили напасть на лагерь, иначе не знаю, что бы со мной было.
Cudem aliancy postanowili zaatakować obóz. W przeciwnym razie nie wiem co...
Теперь мы вместе.
Teraz jesteśmy razem, nie pozwolę, żeby ten drań cię obraził, słyszysz?
Я не дам тебе в обиду этого мерзавца.
On cię nie obrazi nikogo innego, w żaden sposób.
Он больше никак не обидит тебя. И никого больше. Я с тобой, Матильда.
Jestem z tobą, Matyldo! Subskrybuj! Ciąg dalszy nastąpi.